Dane są liczby a równa się minus 1 27, b równe logarytm przy podstawie 1 czwartej 64 i c logarytm przy podstawie 1 trzecia z 27. Iloczyn ABC jest równy. Spójrzmy najpierw, czy moglibyśmy te logarytmy rozwiązać. Rozwiążemy wtedy, jeżeli ta liczba jest potęgą tej. Jest. Czy ta jest potęgą liczby tej? Też jest. Zatem możemy te liczby b i c osobno obliczyć. Logarytm przy podstawie 1 czwarta 64 i dokładnie z definicji liczylibyśmy tak. Logarytm przy podstawie a z liczby b jest to taka liczba c, oczywiście przy pewnych warunkach, że a do potęgi c równa się b. No to sprawdźmy, czy 1 czwarta do jakiej potęgi da nam 64? No gdyby to była nie liczba 64, ale 1 64, to 1 czwarta do potęgi trzeciej, bo to 1 czwarta razy 1 czwarta i razy 1 czwarta, dałaby nam wynik 1 64. Ale jest to 64, czyli odwrotność. A tym wynikiem jest minus 3. 1 czwarta do minus trzeciej daje nam 64. I ta liczba b jest już określona. Liczba c. Logarytm przy podstawie 1 trzecia z 27. 1 trzecia do jakiej potęgi daje nam 27? No w bardzo podobny sposób. Do potęgi trzeciej dałoby nam 1 27, a ponieważ jest to 27, no to będzie do minus trzeciej. 1 trzecia do minus trzeciej daje nam 27. Mamy już te liczby dwie jako proste. Liczba a też była prostą liczbą, więc a razy b razy c to jest tak. No tu przepisujemy minus 1 27 razy. I teraz zamiast b wstawiamy minus 3 i zamiast c wstawiamy też minus 3.
Zacznijmy od znaku. Minus razy minus razy minus daje nam minus. I teraz ta trójka i ta trójka jako liczba 9, czyli to razem z tym da nam 1, a tu zostanie 3, ponieważ tu jest dziewiątka, 27 na 9 to jest 3, czyli minus 1 trzecia. Taki jest wynik. No i z tych wyników dwóch ujemnych, które moglibyśmy już wcześniej wywnioskować, ten iloczyn jest równy po prostu minus 1 trzecia.